Cześć, tu Sigismond i oczywiście e, nasz nieoceniony fanatyk.
I Fanatyk.
E, dzisiaj otwieramy, unboxingujemy <laughs> e, dodatek do wspaniałej gry, która się nazywa K dwa. K dwa jest świetną grą polską, yy, która tam była nominowana do różnych konkursów i generalnie miała świetne noty. Polecamy.
Była nominowana do Spiel des Jahres.
O, właśnie. Chyba co? Polecamy tą grę, nie?
Polecamy bardzo tą grę, bardzo rodzinna gra dla mężczyzn, dla kobiet.
Dla młodszych, starszych.
E, tak, ona nie jest skomplikowana, ale jednocześnie podczas rozgrywki trzeba tak myśleć, żeby nie zamarznąć. I naprawdę dostarcza wielu emocji i wielokrotnie graliśmy w K dwa, w główną grę, w podstawową i, i naprawdę dalej byśmy grali pewnie.
Tak jest, tak jest. Jest to świetna gra, może tak z zewnątrz nie zaprasza do, do kupienia fanów fantastyki, krasnoludów, elfów, morderstw, Neuroshimy i różnych apokaliptycznych gier. Po prostu wchodzi się na górę, ale jest...
Ale dla tych, co chodzą w gó-, po górach i dla tych, co na przykład byli na firmie Everest, a później graliśmy zresztą w K dwa, no to czuliśmy to przenikliwe zimno, te wiatry i to, że można zamarznąć.
Tak jest, dla tych osób to jest pozycja obowiązkowa.
Jeżeli czujecie ten mróz, to najwyższy czas, żeby otworzyć.
Tak jest. Może otwórzmy.
Otwieramy. A może jeszcze druga strona, zobaczmy.
Y, y, tak, y, jeszcze y, parę wyjaśnień.
Czy...
To jest tak naprawdę, mm, można powiedzieć, drugi lub trzeci dodatek. Nie, znaczy trudno na to spojrzeć, bo tak, pierwszy dodatek to był Broad Peak, e, natomiast później zostało wyda- wydane Mount Everest, który jest właściwie oddzielną grą, ale można użyć też do gry w K dwa. Natomiast to jest już y, kolejny y, dodatek sensu stricte, Lhotse. Bardzo mnie ucieszyła wiadomość w ogóle, że wydawnictwo Rebel nie zakończyło tej, tej serii, tylko kontynuuje. No,
To znaczy, że gra się cieszy powodzeniem, skoro wydają kolejne dodatki.
dokładnie. No trochę tych ośmiotysięczników jeszcze mamy i mam nadzieję, że y, życzę wydawnictwu Rebel uzbierania korony Himalajów.
I co ważne, gra jest w produkcji polskiej, a jest wydana, jak widzimy, też dwujęzycznie, co też sugeruje, że jest sprzedawana jakaś ilość za granicę i życzymy, żeby polscy producenci polskie gry zdobywali światowe rynki.
Tak jest. Zrobiliśmy tak naprawdę właściwie recenzję gry K dwa, a teraz możemy kroić.
Gadu, gadu, kroimy.
Dzisiaj prezentujemy kolejny nożyk. Poprzednie nożyki wzbudziły różne komentarze, więc jest to ważny element unboxingu.
Nie róbcie tego w domu.
I
No, pudełko nie jest tak twarde jak w grach G M T, ale graficznie jest bardzo, bardzo ładne, to trzeba powiedzieć.
tak, i pudełko też jest dosyć takie ciężkie, znaczy zawartość w środku jest.
Tak, ale no... Ale, ale już, już tutaj jest taka dosyć miękka trochę. Nie, nie, nie kładłbym na to innych gier. Dobra, mamy rulebook
No tak, mamy w dwóch instrukcjach.
i to jest po angielsku i rozumiem, mamy po polsku instrukcję też.
Instrukcji, tak. Tak, tak, to jest tradycja, tak było od podstawki K dwa i...
Ile liczy stron?
O, o, właśnie.
dwanaście stron, z czego dziesięć tak naprawdę przepisów, bo na dwóch ostatnich nie ma.
Tak, ja tu od razu zerknę, bo... Yy, tak, wariant jednoosobowy.
Wariant jednoosobowy też jest. O.
Można grać na jedną osobę. Tak jak w K dwa.
Instrukcja krótka, z, dużym, z, wielu, z dużą ilością obrazków, więc nie będzie chyba problemu, żeby nauczyć się tej gry.
Tak jest, kolorowa. Yy,
Gra zachęca, instrukcja zachęca do gry.
dodatki wprowadzają różne yy, zasady nowe, więc będzie trzeba do, przez nie przebrnąć i, i przyzwyczaić się. Generalnie sam, sama gra K dwa jest bardzo fajna i jest bardzo regrywalna, to jeszcze muszę dodać. O, proszę, a tutaj jest wejdź na Broad Peak, od razu reklama poprzedniego dodatku Broad Peak, który mamy, graliśmy, jest bardzo fajny. Tak, jest taka inna trochę plansza. No,
Dla tych, którzy nie znają tej gry, gra polega na tym, żeby wejść na górę i z niej zejść. Samo wejście na górę niestety nie jest punktowane, dlatego że trzeba wrócić żywym jeszcze na dół. Co czasem się nie zdarza.
tak, tak, to ta gra uczy, można powiedzieć, odpowiedzialności.
Mapa. Twarda mapa, co, co jest też standardem akurat w grach typu K dwa. I bardzo to nas cieszy, bo to jest naprawdę twarde, twarde wydawnictwo. I to, co też jest fajne w tych grach, że obie strony mapy są wykorzystywane.
Troszeczkę.
Czyli i z jednej strony, i z drugiej.
Tak, tak.
Jedna mapa jest mapą zimową, druga mapa to jest chyba nie zimowa, a to jest...
Wiesz co, w tym przypadku, w tym przypadku to są dwa różne scenariusze, tak? Bo to jest, z tyłu jest napisane.
No dobrze, ale tutaj mamy... A, tu mamy kamienie, czyli to by znaczyło, że tu raczej jest ciepło.
To, to znaczy, to są dwa różne scenariusze, wiesz?
Chyba letnie i zimowe wejście, mam wrażenie.
Nie, to z tyłu na okładce zobaczysz, przeczytasz, że to są po prostu dwa różne scenariusze i podobnie było, to było w Broad Peak.
No dobrze, ale tu masz śnieg na dole, zobacz. A tu masz, a tu masz takie kamienie, czyli, czyli takie, takie lato jakieś. No nieważne.
To mogą być też różne strony jednej góry. Północna ściana, wschodnia i tak dalej.
Może tak.
Zresztą skoro już tak dyskutujemy, to może sprawdzimy z tyłu. O, tutaj jeszcze są kafle pogody. Kafle pogody to jest to, czym, czym ta gra oddycha, żyje, spowoduje, że jest niesamowita regrywalność, którą ja po prostu kocham w grach.
Kafle pogody, coś co najbardziej lubimy.
Jeżeli gra jest regrywalna, to ma ode mnie dużą ocenę, wysoką.
No bo to jest taki element, można powiedzieć, losowy, bo wyciągamy kafle pogody, nie znając jak, jaka będzie ta pogoda, ale z drugiej strony wyciągamy dwa kafle pod rząd, czyli widzimy na sześć kolejek do przodu, jaka będzie pogoda, co z jednej strony zapewnia losowość, czyli regrywalność, tak jak mówiłeś, ale z drugiej strony zapewnia planowanie na sześć tur do przodu.
Zgadza się.
Tutaj w kaflach mamy zupełnie inne znaczniki, więc no jest to związane z nowymi scenariuszami, nową zabawą. Może to być dosyć taka radykalna zmiana w stosunku do zasad.
Wydaje mi się radykalna zmiana, bo pokazuje po różnych stronach góry, po różnych zboczach, stron, stronach zbocz tej góry różną pogodę, czyli lawiny, coś takiego mam wrażenie.
Tak. Tak, tutaj są po prostu yy, wejście jest podzielone na kilka ścian i
I, i to jest fajne, bo czasem pamiętam, żeśmy się tłuczyli wszyscy z jednej strony, a teraz być może trzeba będzie się dzielić, bo będzie inna pogoda i inne strategie wejścia.
no wydaje...
Są jeszcze jakieś karabinczyki, no nie wiemy co to jest w tej chwili, ale coś nowego.
Tak, tak, tak. Nie, tutaj yy, dużo nowych zasad się szykuje, więc może to być na początku troszeczkę trudniejsze. Obawiam się, że yy, no, będzie tutaj trzeba troszeczkę włożyć energii, żeby zagrać w ten scenariusz.
Ale co, to wszystko, żeby zagrać tą grę.
No, czy, czy, znaczy trzeba mieć podstawkę jeszcze, to oczywiście, to jest, na wszelki wypadek to zaznaczę.
Prosta, miodna. No tak, tak, bo to jest dodatek, tak jak powiedzieliśmy.
I tutaj właśnie jest napisane, w pudełku znajduje się, znajdują się dwa scenariusze, południowa ściana oraz wyścig przełęczą południową. Także prawdopodobnie jeden scenariusz jest taki tradycyjny.
Południowa, dlatego może jest, nie ma śniegu, bo że tak powiem, słońce wysuszyło.
Tak, jeden scenariusz myślę, że jest taki bardziej tradycyjny, a drugi scenariusz wprowadza no, te nowe zasady z wspinaczką po stromej ścianie. Ja jeszcze dodam taką ciekawostkę fabularną, bo jeżeli dobrze pamiętam, jest to góra, na której zginął nasz mm, najbardziej słynny Jerzy Kukuczka, tak.
Kukuczka?
Sprawdźcie to w internetach, czy, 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 czy się nie mylę, ale, ale najprawdopodobniej tak jest. Także legendarna góra.
W takim razie tym bardziej trzeba zagrać i spróbować, żeby ta góra, śmiertelna góra, została przez nas zdobyta.
Tak jest. I uważajcie, pamiętajcie, najważniejsze to jest wrócić do domu. Cały i zdrowy.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Cześć.